Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj filmik będzie taki, że na, będę nagrywał z monitora laptopa i opowiadał. Pan doktor Artur Bartoszewicz na swojej stronie siedemset siedemdziesiąt siedem kropka org kropka p l przedstawia e, siedem pytań do e, referendum, które chciałby, żeby polski parlament, Sejm, Senat e, zobowiązać do pewnych postulatów. Szczególnie chodzi o to, żeby to referendum się odbyło. Żeby odbyło się referendum na wniosek obywateli, trzeba zebrać pięćset tysięcy podpisów i jeszcze musi być uchwała Sejmu o tym, że to takie referendum ma zostać zorganizowane i wtedy, z tego co ja pamiętam, to pan prezydent tam podaje datę referendum. Żeby było wiążące, musi pięćdziesiąt procent obywateli Rzeczpospolitej Polskiej uprawnionych do wzięcia udziału w referendum zagłosować w nim. To jest, teraz jest niecałe dwadzieścia dziewięć milionów uprawnionych obywateli, czyli czternaście i pół miliona przeszło musiało wziąć w takim referendum. O, czy to się uda, ja tego nie będę oceniał, bo potem tutaj czytam bardzo nieprzychylne komentarze, że na, na wstępie zniechęcam. No, cel jest, cel jest jak najbardziej wzniosły, szlachetny i, i oczywisty, natomiast szanse powodzenia tego przedsięwzięcia oceniam tak, jak oceniam. Każdy niech oceni sam. Natomiast pobrać, pobrać ze strony pana doktora te tekst tego referendum, wpisać swoje poparcie i wysłać tam adres do niego. Może każdy, do czego zachęcam, bo to pokazuje, że nasze środowisko ludzi, którzy są za demokracją bezpośrednią i innymi istotnymi zmianami, po prostu żyje, funkcjonuje i tak dalej. No. I, i ta aktywność, że nie kończy się tylko na oglądaniu filmików i tam pisaniu komentarzy, czy tam klikaniu łapka w górę, łapka w dół. Co ma być w tym referendum? Zrównanie profilu zaufanego z podpisem tradycyjnym i tak dalej. Jestem za, za, za zastąpienie finansowania partii tam dobrowolnymi odpisami z P I T u i C I T u. Jestem za, aczkolwiek uważam, że partie powinny się finansować same, no. Według jakichś określonych zasad, a lobbingu się i tak nie uniknie. To jestem realistą. To wszyscy, którzy twierdzą tam, że, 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 że da się uniknąć lobbingu e, wpływającego na działalność partyjną, na polityczną, w ogóle jakąkolwiek działalność ludzką, To są, to są, to są naprawdę marzycielami. No ale jestem za. Wprowadzanie zakazu pracy członków politycznych, partii politycznych w radach nadzorczych spółek Skarbu Państwa. No ogólnie jestem za, no, chociaż, chociaż ja osobiście mam uwagę, no bo jeżeli, jeżeli ktoś ma, jest tym politykiem, nie wiem, ministrem i ma żonę, córkę, syna, który ma tam M B A z zarządzania, z, z ekonomii, czy magistra naszego, tak, no to dla, dlaczego miałby tam nie pracować, tylko to, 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 to nie może być forma karania. No. Tu jest, jest, jestem za, ale to bym się nad tym zastanowił. No. Ale zresztą jest tych instytucji państwowych przeróżnych jest tyle, że politycy mogą swoje rodziny tam upychać, także spółki Skarbu Państwa no, można by było uwolnić od tych rodzin. Eee, pytanie czwarte. Wprowadzenie zakazu wysłania Wojska Polskiego na terytorium Ukrainy. Tu, tu jestem za, tylko, tylko, że też gwiazdka, może, może, może dojść, nieprawdopodobnie dojdzie do wojny kiedyś tam Rosji przeciwko Polsce i daj, daj Boże, żebyśmy w stanie byli się bronić. Jeśli w ramach tych działań będzie nam trzeba wejść na Ukrainę, to, to, to wejdziemy bez żadnego zastanowienia, że ona będzie okupowana przez Rosję. No. Da, dalej nie chcę tej myśli rozwijać. W tej sytuacji jak teraz, żeby, żeby, żeby to chodzi o to, żeby wysłać naszych żołnierzy, żeby się bili za Ukrainę, za Ukraińców. Ukraińcy niech obniżą e, swój wiek poborowy, bo teraz, teraz biorą do wojska od, od ukończenia dwudziestu czterech lat. No więc sześć, sześć roczników, czy nawet siedem ma czas, żeby się wyhulać i tak dalej, a tak naprawdę to uciekają nawet do Polski i tu ci, co pracują, to pracują, ale wielu, to wielu to tam pije, rozrabia i tak dalej, a, a na, na froncie biją się tam. No to, to sam osobiście znam Ukrainkę, która u mnie mieszkała, kobieta pięćdziesiąt lat, parę lat poszła do wojska, żeby bronić ojczyzny. A młodzieńcy, młodzi chłopcy, młode dziewczęta uciekają z Ukrainy. No to to nie jest normalne. Uzależnienie wszelkich transferów socjalnych ze środków publicznych e, od, od posiadania obywatelstwa polskiego. No to, to, no, tu, tu, tu bym się zastanowił. Osobiście bym się zastanowił. Ja rozumiem intencje, ale tak jak są uchodźcy naprawdę wojenni tam z Ukrainy, to musimy się zachować jak ludzie, jak chrześcijanie. Nie możemy udawać, że ich nie widzimy i powiedzieć im, róbcie sobie co chcecie, radźcie sobie sami. I jeszcze jest kwestia ludzi z tak zwaną kartą stałego pobytu, którzy tu, tu mieszkają, pracują, tu płacą podatki. I też za bardzo nie wiem, dlaczego jakby się im należały jakieś środki z pomocy socjalnej, dlaczego mieliby nie dostawać ich? Natychmiastowe wypowiedzenie paktu o migracji, azylu i tak dalej, i tak dalej. I rekompensatę, dotychczasową implementację. Tu jestem za. Też mam też, też pewne uwagi. Mam pewne uwagi, dlatego że yy, jest sytuacja taka, no jak, jak mamy, mamy na przykład yy, do czynienia z Ukrainą i, i wojna jaka tam jest. Ja osobiście przewiduję, że będzie jeszcze wielka fala yy, ucieczki, imigracji z Ukrainy, bo jak, jak Ruscy będą szli dalej w głąb Ukrainy, to będzie znów kilka milionów do nas przybędzie i oni już będą bez, bez, bo tak jak na przykład pani, pani Ukrainka, pani Diana, Diana na imię ma, razem z, razem z synkiem wrócili na, na Ukrainę, żeby, żeby walczyć o nią. Natomiast jak, jak Rosja wejdzie w głąb Ukrainy i już będzie zajmowała całe terytorium, będzie chciała, to, to oni nie będą już mieli gdzie wracać. I ci, co będą uciekali, to, to, to już być może będą to, to tacy uciekinierzy, że już na zawsze. I to nie będą to uciekinierzy ekonomiczni. No, bo, bo ci, którzy tam są w wojsku ukraińskim, w innych formacjach, jak, jak Ruscy tam zajmą miejscowości, gdzie oni pra-, pracują, służą, mieszkają i dojdą, gdzie są ich rodziny, to, to los takich rodzin jest bardzo zły na terenach okupowanych przez Rosję. Więc to, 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 to bym do końca taki nie był. No. Natomiast, no i, i, i punkt siódmy, wypowiedzenie tam wszystkich tamtych zielonych ładów i innych. Yy, yy, no i rekompensata za implementację do, do, dotychczasową. No, jestem za, no tylko to tak samo jak z tymi yy, no, pieniędzmi od Niemców, tak, zadośćuczynienie za drugą wojnę, od Rosji też powinniśmy dostać, na, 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 na wojnę polsko-bolszewicką nie dostaliśmy nigdy i przed wojną i teraz. No, występować o rekompensaty, tam, o reparacje i tak dalej możemy zawsze. Skuteczność naszej dyplomacji, nieważne kto rządzi, jest bliska zeru, także, no, ale, ale, po, ale przynajmniej bo powinniśmy pokazywać, że jakiś tam mamy honor i że walczymy o to. No. A to, to no, przede wszystkim, moi drodzy, zachęcam wszystkich do zajrzenia na tą stronę pana doktora, pobrania, wysłania. A jak ktoś tam jeszcze tam gdzieś w komentarzach pisał, czy, czy gdzieś tam słyszałem taką wypowiedź, że, że to można złożyć taki projekt, projekt tak, y, takiego referendum i po prostu tam partiami do, dosy, dosyłać tam poparcie dla tego referendum, aż się uzbiera. No, rób, róbmy i tak, no. Warto tą inicjatywę wesprzeć, choćby z tego powodu, żeby, żeby pokazać, że jesteśmy, że się liczymy. No.
Tu jedna pani pisała, że tam negocjowała ze, ze sztabem na, wiadomo, pana Nawrockiego. Ja to nagrywam w niedzielę, nie wiem, nie wiem kto, kto, kto wygra, puszczę to w poniedziałek, tam już nie chcę mieć zarzutów o łamanie ciszy wyborczej. Wiadomo, że jak wygra Trzaskowski, to, to, to wszystko to oleje, Platforma wszystko to oleje. No, z Nawrockim, z pisiorami można jeszcze, można próbować o czymś rozmawiać. Czy to zrobią, czy nie. A zakładam, że będą wcześniej czy później rządzić, bo te rządy tej koalicji tęczowej są tak złe, że to, to naprawdę większy, większość narodu nie, nie jest, nie jest zapatrzona ślepo po prostu w, te paja, w to pajacowanie i wcześniej czy później te, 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 ten rząd i te, ta koalicja będzie, będzie odsunięta od władzy. No, wtedy, wtedy trzeba próbować z następnymi y, rozmawiać o, o wprowadzaniu tych, tych zmian. No, zresztą to, to większość to, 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 to pisiory też to głoszą, tak, głoszą, także to jest kwestia po prostu skuteczności sukcesywnego wpływania, naciskania na, na nich, żeby, żeby się nie kończyło tylko na deklaracjach, tylko żeby coś zrobili w końcu. A ja od siebie powiem, że jak nie utworzymy partii politycznej, bo tylko partie polityczne w Polsce się liczą, to nasz ruch taki weźmy się i tam ponarzekajmy, czy tam poprośmy o referendum, no, będzie zauważany, już jest zauważany, co, co, co mnie osobiście cieszy, ale skuteczność naszych działań, no, oceniam jak, jak na do tej pory na, umia- na umiarkowaną. No, nie powiem, że tam słabo mi to widzę, ale tak chcą z nami rozmawiać. Chcą z nami rozmawiać, nie wszyscy, ale niektórzy. To już jest sukces. A jakbyśmy mieli siłę nacisku, siłę szabel, w sensie tam, że, że ludzi w polityce, to wtedy by musieli z nami rozmawiać. No. Wtedy byś, byśmy nie, nie negocjowali z punktu, że jacy jesteśmy mądrzy i fajni i posłuchajcie nas, tylko musicie nas posłuchać, bo inaczej nie, nie będziecie w stanie rządzić. I to, to też zalecam do przemyślenia. Wszystkich zachęcam do odwiedzenia strony pana doktora i tak dalej, pobrania tego poparcia. Ja też to zrobię na tygodniu i mam nadzieję, że coś z tego w końcu kiedyś wyjdzie. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.